W tym roku po raz pierwszy przed świętem Supraskiej Ikony Matki Bożej odbył się w Supraślu obóz roboczy. Grupa młodych ludzi porządkowała monaster przed świętem i przygotowywała na przyjęcie pielgrzymów. Teraz czuwa nad sprawnym, bezpiecznym przebiegiem święta. Zobaczmy tych młodych ludzi, którzy część swoich wakacji postanowili poświęcić służbie cerkwi.
To nowość w programie Akademii Supraskiej, tak jak wiele innych też projektów, które zrealizowaliśmy czy realizujemy. To obóz roboczy organizowany wspólnie z monasterem w Supraślu i z Bractwem Młodzieży Prawosławnej w Polsce. Obóz wzorowany na obozie Młodzieży Prawosławnej, na obozie Bractwa, na, na Świętej Górze Grabarce. Pomysł zorganizowania tego obozu wypływa z chęci, ale też i z potrzeby no, pomagania pielgrzymom w tutaj poruszaniu się po, po monasterze, po terytorium monasteru przed świętem i w czasie święta.
Obóz będzie trwa siedem dni. Zaczął się piątego sierpnia, kończy dwunastego. I zakres obowiązków zależy od dnia. Na początku jest to przygotowanie do święta Supraskiej Ikony i później obsługa pielgrzymów, którzy tutaj przybędą na te święto. Jest tu parę tysięcy, więc mają trochę do roboty. Uczestnicy budzą się, wstają, idą na służbę. Po służbie jedzą śniadanie i pracują na rzecz monastyru. Podczas później jest obiad, po obiedzie jest znowu praca oraz służba wieczorna.
Dlaczego przyjechałaś na ten obóz?
Chciałam jakoś podziękować Bogu za zdaną maturę przede wszystkim i włożyć jakoś swój wkład w przygotowanie do święta.
Żeby pracować dla dobra prawosławia, klasztor, pomagać dla braci zakonnych w klasztorze, no i właśnie przygotowaniu do święta Supraskiej Ikony Matki Bożej.
Przyjechałam tutaj pomóc w przygotowaniach do święta Supraskiej Ikony Matki Boskiej. Przyjechałam również podziękować ikonie za zdaną maturę w tym roku, za to, że się dostałam na studia, pomodlić się również o zdrowie swoje, swojej rodziny, przyjaciół.
Na początku to, żeby pomóc, ale tak naprawdę też i dla siebie. Chcą jakoś y, poprawić y, swoją sferę duchową, bo wiadomo, jak to jest w mieście, nie mamy czasu na to, żeby pójść do cerkwi, pomodlić się, a tutaj jednak, mimo że jesteśmy tutaj, mamy być tydzień czasu, tak naprawdę możemy Zastanowić się nad sensem własnego życia.
Zyskują tutaj wszyscy, śmiem twierdzić. A ci młodzi ludzie, którzy się zgłosili w odpowiedzi na prośbę o motywację na ich zgłoszenia na, na, na ten obóz, odpowiadali, że no, chcą być w świętym miejscu, jakim jest ten monaster, chcą pomóc monasterowi, pielgrzymom, chcą też się pomodlić, poświęcić część swego życia, swoje życie innym. To poświęcenie życia innym, to oddawanie życia innym, to akurat męczeństwo, martyria. No to po drodze do świętości.